I uważam, że moja mamusia jak na swoje siedem dych, no jakie więcej?
Więcej. siedemdziesiąt prawie dwa.
Jakie dwa?
Je, siedemdziesiąt jeden skończone.
A no tak. Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie z moim gościem specjalnym, moją mamusią. Oczywiście mamusia przed chwileczką mówi, no tak, zaraz będziesz mi się kazała uśmiechać. Tak jakby mama się w ogóle nie uśmiechała, nie? No to w ogóle cała moja mama. Dobra, słuchajcie, bez zbędnego gadania, dzisiaj przychodzę do Was z makijażem, który będzie naprawdę takim szybkim makijażem, makijażem, który możecie sobie wykonać w domu. To będzie taki typowy dzienniaczek, podkreślający urodę, nie przerysowujący jej i chcę Wam pokazać, jak uniwersalne makijaże mogą być stosowane przez kobiety w różnym wieku, bo będziemy malować się wspólnie, w sensie takim, że ja będę dokładnie tymi samymi produktami malować mamusię, jak i siebie. Zadowolona? Aha.
Nie mam wyjścia.
Nie. <laughs> Nie mam wyjścia. Dobra, mamcia. I zacznę jeszcze od tego, że moja mamusia ma cerę bardziej suchą niż ja, ale użyjemy praktycznie tego samego podkładu. Jest on na tyle lekki, że mama powinna się w nim dobrze czuć, a nie chcę, wiecie, nie chcę Wam pokazać znowu jakby tych samych produktów. Będzie to nowość też na moim kanale. I teraz tak, zaczynamy od brwi. Mamusia, jak i ja, jesteśmy po liftingu brwi, ja i rzęs, natomiast mamusia miała robiony lifting brwi. W związku z tym ja tutaj z tymi brwiami nie będę totalnie nic kombinować, żeby ich nie przerysować, bo do, dokładnie wiecie, że jednym właśnie z takich błędów makijażowych jest przerysowanie brwi u osoby dojrzałej. Lifting powoduje to, że te brwi się przepięknie układają i nawet właśnie takie brwi u osoby dojrzalszej, które są naprawdę takie, wiecie, sztywne niektóre i tak dalej, one miękną i wyglądają bardzo naturalnie, więc przeczeszemy tutaj. I spójrzcie, jakie bujne moja mama brwi zapuściła i naprawdę tutaj niewiele co trzeba by ewentualnie poprawiać. Oczywiście można by było gdzieś tam te tak parę włosków dorysować, ale nie chcę, żeby mama się czuła przerysowana, te brwi są i tak przyciemnione, układają się przepięknie, więc wystarczy je przeczesać po prostu szczoteczką. I teraz zaczynamy od nałożenia korektora na powiekę, żeby właśnie tutaj nawet przy takiej mocno opadającej powiece, żeby nic nam się nie zbierało. Ja użyję korektora Lasting Perfection z Collection dwa tysiące, odrobinka i wklepujemy na oczko. I to jest punkt programu, którego ja bym nie pomijała. Ja u siebie też już nałożyłam korektor. I paletą, której dzisiaj będziemy używać, to jest paleta, która jest mega neutralna, paleta, która rzeczywiście pasuje każdemu. A o czym mowa? Mowa oczywiście o Bohemie z Glam Shopu, która powstała przy współpracy z La Makeup Ebellą, z Zuzią. I zaczniemy sobie od cienia Zante, który położymy pod łuk brwiowy zarówno u mnie, jak i u mamusi.
To teraz biorę odrobinę cienia Duomo na ten sam pędzelek i zaczynam sobie blendować załamanie powieki. Bardzo delikatnie, tak żeby tylko była chmureczka koloru. I wiecie co, ja ten mój makijaż to będę robiła prawie że poza kamerą, w sensie takim, że kamera będzie głównie na mamę. Boję się, że on gubi ostrość, a przy mm, autofokusie to po prostu głupieje ten aparat. Przepiękny jest ten cień Duomo, przepiękny. To teraz, słuchajcie, ponieważ to ma być naprawdę bardzo prosty makijaż do powtórzenia przez każdą osobę. I oczywiście zamiast palety Bohema możecie używać dowolnych, neutralnych cieni. Chodzi mi tylko o zasadę. I teraz y, użyję Alfamy, to jest przepiękny cień o bardzo unikatowej formule. I to jest taki rodzaj błysku, że na nawet bardzo dojrzałej powiece będzie przepięknie wyglądał. I jego nakładam prawie że na całą powiekę ruchomą. Zostawiam sobie tylko tak zupełnie wewnętrzny kącik i zupełnie zewnętrzny. U mnie też nakładamy Alfamę w tej chwili. To ma być bardzo szybki dzienniaczek. Teraz biorę odrobinę cienia Portobello, tylko tutaj w samo załamanie, czyli nad tą Alfamą, żeby troszeczkę zrobić bardziej trójwymiarowym to oko. I teraz to wszystko jeszcze razem zblendowuję. Widzicie, to jest naprawdę mega mała różnica, ale to oko nabiera głębi. Teraz odrobinka baklawy na ten sam pędzelek i jedziemy z zewnętrznym kącikiem. Chodzi o to tylko, żeby go delikatnie przyciemnić, połączyć tutaj z górą. Nie chcemy tu żadnych dramatycznych efektów. No i chciałam Wam powiedzieć, że cieniowanie górnej powieki mamy zakończone. Nie było to skomplikowane ani trudne, po prostu trzy ruchy i gotowe. Teraz bardzo ważny etap, śmieję się dlatego, że tutaj mama cały czas tak podnosi głowę, a ja przecież tutaj sobie siedzę grzecznie, więc nie musisz tak podnosić ten głowy.
Mhm.
Słuchajcie, teraz bardzo, bardzo, bardzo ważny etap, czyli przyciemnienie górnej linii rzęs, dlatego że już przy tak opadającej powiece to oko jest naprawdę bardzo mało widoczne. I jeżeli my nie przyciemnimy linii rzęs, to po prostu ono będzie takie, wiecie, rozmyte, po prostu nijakie. Ale co bardzo ważne, proszę Was, unikajcie czerni. Czarny kolor zostawmy dla tych, nazwijmy to, ciut młodszych kobitek, ok?
Natomiast posługujcie się ciemnym brązem. Bardzo fajna kredka brązowa jest z Eveline, ona jest mięciusieńka i właśnie nią szybciutko zaraz zagęszczę linię rzęs u mamy. Tą linię rysuję naprawdę, tutaj wjeżdżam głęboko między rzęsy, ale nie robię grubej kreski. Teraz pędzelek z Hulu, z tej nowej serii Precision Set i rozcieramy. I dzięki takiemu precyzyjnemu pędzelkowi naprawdę docieram pomiędzy każdą rzęsę i tam wtłaczam ten ciemny kolor, ciemną kredkę. Dobra, otwórz mamcia. I teraz zobaczcie, o ile wyraźniejsze jest to oko niż to oko. Czyli tutaj podciągamy sobie tą powiekę, tak żeby wejść naprawdę tu przy samiusieńkich rzęsach, żeby tutaj nie było żadnej wolnej przestrzeni. Bo to po prostu będzie, wiecie, nieestetycznie wyglądało. No dobrze, i jak mamy już, że tak powiem, zrobioną górną powiekę, to w takim razie ja tutaj to ładnie zaraz wyczyszczę wszystko. Biorę odrobinę toniku, <laughs> teraz odrobinę kremu z Bielendy. To jest bardzo ważne, żeby właśnie skórę dojrzałą traktować tutaj kremem. Niech on sobie tutaj będzie, niech on sobie tutaj wsiąka. Ja tu u siebie nie muszę nic czyścić, ponieważ cienie z Bohemy są o tak fajnej formule, że ona się praktycznie, one się nie osypują, nic się nie dzieje, więc przy tak delikatnym makijażu ja tutaj nie mam nic do roboty. U mamy po prostu zjechałam za nisko z korektorem i to, i to z tego względu było. Oczywiście zawsze pamiętamy o nawilżaniu i ja to serum, słuchajcie, rekomenduję zwłaszcza cerom bardzo suchym, chociaż ja też go uwielbiam i na przykład po nim bardzo często już nie nakładam żadnego kremu. Mamusi też go, też go zaaplikuję, mama ma skórę suchą, taką wiecie, przesuszoną, ale nie odwodnioną, bo mama na całe szczęście pije. Mhm. Pijesz, pijesz wodę.
Piję, piję.
Do tego mama bardzo jakby dba o skórę, zawsze dbała. I to naprawdę na stare lata, jak ty to lubisz mówić, <laughs> na stare lata ci się, że tak powiem, nie czkawką odbiło, tylko wręcz przeciwnie, skóra się odpłaca.
No stare, stare.
I uważam, że moja mamusia jak na swoje siedem dych, no jakie więcej?
Więcej. siedemdziesiąt prawie dwa.
Jakie dwa?
Je, siedemdziesiąt jeden skończony.
A no tak. No dobrze, siedemdziesiąt jeden i...
siedemdziesiąt jeden i pół.
Ja jeszcze nie pół.
No dobra. Niech to będzie.
Siedem, siedemdziesiąt jeden i cztery miesiące. Dobrze, no więc jedziemy z nawilżeniem. Uwielbiam, jak pachną produkty Lumen.
Mhm.
One są tak przyjemne.
Mhm.
I kochani, w takim razie czas na podkład. Podkładu, jakiego dzisiaj użyjemy, jest to podkład z MALU WILZ. Jest to niemiecka, bardzo fajna firma, która posiada masę świetnych produktów, świetnych poza cieniami. Ja, <laughs> jak byliście na live'ie, to widzieliście, że podkład, korektor, kredki, no naprawdę wow. I do tego mają świetną pielęgnację. Natomiast nad cieniami firma musi jeszcze popracować. O tak to delikatnie ujmę. Gąbeczki zmoczone, oczywiście i Magic z AliExpress. Ja je, ja je uwielbiam przez to, że one tu są płaskie, duże i zobaczcie, jaką dużą powierzchnię możemy od razu, wiecie, wpracować. Także do szybkiego makijażu w sam raz. Biorę sobie pompeczkę podkładu. O, i najpierw go nałożę paluszkiem. O, jaki fajny kolor dla Ciebie. My obie z mamą jesteśmy opalone, tylko ja mam pięćdziesiątkę na twarzy zawsze, a mama niekoniecznie.
To nie lubię.
Czy bo nie lubię? A kto miał raka? Do góry.
Nie miałam rak.
No jak to nie? Do góry patrz. Do góry na sufit patrz.
Taka zmiana skórna.
Niezwykła zmiana skórna, tylko było kancer napisane.
No, no było.
I myślałam, że zawał dostanę, jak to przeczytałam. No słuchajcie, ten podkład przepięknie wygląda.
No ale no. Wiesz co, ty dla mnie musisz mieć taką podstawkę jak u fryzjera, to chyba kiedyś tak, taką no.
O tak. O, o, o. No nawet bym powiedziała, że troszkę przyjazny ten podkład jest dla Ciebie. Ale jak odczucie na skórze? Czujesz go?
Nie, w ogóle.
W ogóle nie, czu-, nie, nie, nie czuć, nie?
Mhm.
No i taką jedną pompeczką, że tak powiem, mamy załatwioną calusieńką buźkę. I to jest podkład, który w przypadku mojej mamy już nie będzie wymagał dodatkowego pudrowania, bo tak jak powiedziałam, mama ma cerę suchą, więc puder to zło. Uwierzcie mi, puder to zło. I w takim przypadku też unikamy, i tu Was zdziwię, rozświetlających korektorów. Dlaczego? Dlatego, że rozświetlające korektory zazwyczaj nie mają nic w sobie zastygającego, a przez to, że są niezastygające, no to niestety, ale włażą w zmarchy. A żeby nie właziły, trzeba przypudrować. A tak jak powiedziałam, puder to zło, nie? Więc rekomenduję użycie korektora, który ma taką bardziej gumową formułę, na przykład właśnie Catrice One Drop. No i właśnie Catrice One Drop sobie wezmę, ponieważ mamcia jest opalona, to w numerze dwadzieścia. I tutaj też bardzo ważna informacja, taka kropeczka naprawdę wystarczy na dwoje oczu. I koncentracja oczywiście, tutaj tu dzióbka, koncentracja oczywiście jest tutaj w wewnętrznym kąciku, tutaj gdzie są największe zasinienia. I tym, co mi zostało dosłownie na palcu, przejeżdżam do zewnętrznej strony. Tak wyglądają oczka z korektorem i bez korektora. I tutaj mi jeszcze ta kropeczka została, więc zbieram sobie resztę i wkładam pod drugie oczko.
I wklepuję jeszcze gąbeczką troszkę. I zobaczcie, jak ładnie ta strefa wygląda. Dzięki temu, że on jest właśnie zastygający, on mamie nigdzie nie powłasi w zmarszczki. Tu zaraz położymy sobie jeszcze cień, więc tutaj nic nie będzie widać i uwierzcie mi, że właśnie tak zastygające korektory jak ten Catrice One Drop, takie, jak ja to nazywam, gumowate korektory są waszymi sprzymierzeńcami. Rozświetlające korektory, sorry, ale to jest wróg, bo rozświetlający korektor trzeba przypudrować. Chyba że jesteście skłonne nie pudrować i w ciągu dnia je rozklepywać sobie co jakiś czas paluszkiem. Bo tak też możemy zrobić, że nakładacie sobie rozświetlający korektor, ale pamiętacie, że w ciągu dnia, nawet jak, nie wiem, no gdziekolwiek, nie wiem, jesteście, delikatnie to rozklepać. Nie nakładamy tutaj pudru, żeby utrwalić tą strefę, tylko właśnie tak jak, tak jak u mamy, albo zastygający korektor, ale wiecie, nie taki full cover. Widziałyście, jaką kropeczkę ja nałożyłam. Większa ilość narobi Wam zmarchów. Większa ilość zrobi Wam skorupę pod okiem, więc ważna jest ilość i jakość tego korektora. To teraz sobie nakładam podkład. No. I u mnie też weźmiemy jedną pompeczkę, o, jednego takiego glutka.
Ciemno na dworze okropnie, no.
Ojejku, no dobra, będziemy żyć. Nie narzekamy, nie narzekamy, nienawidzę narzekać.
No bo dobrze.
Oby do przodu, tak jest. Wiecie, jak człowiek ma zły humor, jak coś tego, to sobie popłakać, przejdzie i dalej do przodu.
Tak jest. Wiem coś o tym.
No nie? No jak każda kobieta. No napiszcie mi, napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie. Przecież każda z nas wie, co to cięższe chwile w życiu. Każda z nas ma gorszy dzień, bo nie wiem, bo właśnie jest taka obrzydliwa pogoda, bo nie wiem, mąż ma focha w nosie, bo dzieci narozrabiały, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Albo po prostu mamy zły dzień, nie? I wtedy się nie dyskutuje z kobietą. Piszcie mi w komentarzach, jak to jest u was z tymi złymi dniami i jak wy sobie z tym radzicie. Bo ja najczęściej sobie popłaczę, siadam, pomaluję się i od razu mi jest lepiej. I tak jak dzisiaj mamusia powiedziała, że Boże, jak to dobrze, że Ty masz taką odskocznię w postaci właśnie Was, YouTube'a.
Oj tak.
Tak, gorzej jak się nie ma odskoczni, człowiek po prostu siedzi i tylko się zastanawia nad tym, co by było, gdyby nie było.
Ja tak mam coraz częściej.
Trzeba ci zajęcie znaleźć.
<laughs> Zabierz tego wariata, co panuje na świecie i będzie zajęcie.
Dobra, nie wiem, dziewczyny, wy jesteście nieocenione, nie wiem, kurs y, haftu i szycia, y, nie wiem, klejenia tych, jak to się nazywa, te y, takie z karteczek, co się składa, ta japońska y, sztuka z układania, jak to się nazywa?
Dobra, tak.
Nie pamiętam, dobra, nie jest to. Origami, o, origami. No, trzeba ci znaleźć zajęcie.
No ale to jest... Nie, nie, to, to, to i tak jesteś sama wtedy w domu. To jest jeszcze gorzej.
Ale ja też jestem sama w domu.
No.
No.
Różnica jest trochę lat.
Nie! Różnica jest tu.
Mhm. I przejścia przez życie, no. I tam gdzieś zastygnięcia.
No a, ty, a ja to miałam usłane różami.
No, dobra, no.
<laughs> Nie, nie licytuj się.
Nie. Mimo wszystko.
No dobra, no to podkład nałożony. No i zobaczcie, teraz zbliżę Was do mnie i zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Serio, i on tak pięknie siedzi na skórze. Ja oczywiście jeszcze zrobię taki test długotrwałości tego podkładu i Wam w opisie wszystko napiszę. Natomiast no, ja jestem zachwycona takim właśnie efektem na co dzień. A co najważniejsze, te podkłady z MALU WILZ mają bardzo dużo składniki, składników odżywczych, takich pielęgnujących, stricte pielęgnujących, takich, które będą również dbały o naszą skórę, nie tylko o to, żeby dobrze wyglądała w sensie takim tylko wizualnym, ale jeszcze do tego, żeby była odżywiona, nawilżona i tak dalej, i tak dalej. Korektor pod oczy dla mnie. Tak samo, zobaczcie, kropeczka. On jest naprawdę, mamo, tak, tak napigmentowany, że
Mhm. Ale to w ogóle jest, że nie czuć jest.
no w ogóle nie czuć, no bo jeżeli nałożysz właśnie malutką ilość, to w ogóle nie będziesz tego czuła. Tylko że one są właśnie tak zwane gumowe, czyli one współpracują z naszą skórą, one nie zastygają jak na cement, jak niektóre, bo takie ciężkie, bardzo kryjące full cover pod, i podkłady, i korektory rzeczywiście przy zmarszczkach nie są polecane.
Mhm.
Znaczy nie są polecane, po prostu będą te zmarszczki strasznie podkreślać. Natomiast takie wszystkie te zastygające, ale o gumowej konsystencji, nie wymagają przypudrowania. Ja dzisiaj przypudruję sobie tylko strefę T, ale to tylko dlatego, że ja się tak bardzo wyświecam, w sensie, że mam cerę mieszaną. Ale mamy pudrować już nie będę. O, widzicie, że mama ma praktycznie mat na twarzy, a ja oczywiście glow, bo ja mam naturalne glow na twarzy ciągle. To w takim razie podkład, korektor mamy nałożony. Przechodzimy do dolnej powieki. Bierzemy sobie cień baklawa i takim właśnie pędzelkiem z czubeczkiem. To jest D S szesnaście. Bez tego pędzla ja sobie naprawdę nie wyobrażam pracy właśnie na małych powierzchniach, gdzie muszę być precyzyjna. Chodzi o to, żeby podkreślić po prostu to oko. I tutaj prawie, że całą tą dolną powiekę jadę właśnie tą baklawą. Teraz nabieram odrobinkę alfamy i nakładamy w wewnętrzny kącik. Wycieram pędzelek, nabieram cienia Zante i teraz zarówno wewnętrzny kącik na górnej powiece, jak i na dolnej przeciągam delikatnie tym matowym beżem.
I teraz biorę D S szesnaście, ona jest taka bardziej puchata i tutaj mamusi wszystko ładnie rozdymie. I też dość ważne, żebyście miały pędzelki, które są delikatne, bo właśnie przed chwileczką złapałam Hulu P sześćdziesiąt sześć, mama jest nieprzyzwyczajona do pędzli i poczuła kłucie. No dobra, czyli przygodę z cieniami mamy zakończoną, przechodzimy do konturowania. I dzisiaj buźkę wykonturujemy Hean, to jest taki wypiekany bronzer, terrakota kolor. I pamiętajcie, że z bronzerem idziemy od nasady ucha w stronę ust, ale tutaj przy cerze dojrzałej jedziemy wyżej, żeby nie zrobić tego za nisko, bo będzie taka smutna twarz. No i też tego bronzera nie może być, wiecie, za dużo, żeby nie było plam. Generalnie w makijażu osoby dojrzałej stawiamy na bardzo rozblendowane linie. Wszystko musi być takie, wiecie, na miękko, jak ja to mówię. I ja siebie wykonturuję również dokładnie tym samym. Wiecie co, ja u siebie na czoło, bo widzicie, jakie jest już wyświecone, nałożę sobie puder z Ibry. Bardzo go lubię. A teraz wyszła wersja numer trzy i jest tak cudowny, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Wiem, bo widziałam u Daniela, ale jeszcze go sobie nie kupiłam. Odrobinkę wpracowuję w pędzel i wciskam w czoło. I w strefę T ogólnie. On jest na tyle miałki, że on nie zostawia jakiejś takiej skorupy, że wiesz, że widać, że masz puder na twarzy czy coś takiego.
Mhm, mhm.
Tylko właśnie jest, wiesz, taki, wiesz, leciutki właśnie do takiego omiecenia.
Mhm.
Idealny. No dobrze, to przechodzimy w takim razie do różu. I róż, jaki dzisiaj chcę użyć, to jest z paletki Spices Nanorevit. On jest taki śliczny, mówię Wam, i do tego jest piękny rozświetlacz. Bierzemy sobie pędzelek taki, wiecie, o bardzo luźnym włosiu. Troszkę tego różu, nie za dużo. On jest rozświetlający. I teraz ociupinka tego rozświetlacza, dosłownie takie, wiecie, jedno dotknięcie. Ponieważ nieprawdą jest to, że w wieku dojrzałym rezygnujemy z rozświetlaczy. Nic bardziej mylnego, ale musimy wiedzieć, gdzie je nakładać. Nakładamy je w takie miejsca, które na, jak najmniej pracują. Moja kolej na życie na twarzy, czyli róż. Teraz ociupinka rozświetlacza. I teraz poza kamerą wytuszuję mamie rzęsy tuszem od Eveline i za moment do Was wracamy, żeby pokazać Wam, jakie wybrałyśmy pomadki. No dobrze, kochane moje, no to w takim razie mamy makijaż prawie że skończony, zostały nam usta. Oczywiście mamę tutaj dziabnęłam, a siebie tutaj. Skończyło się na tym, słuchajcie, że obie wytuszowałyśmy <laughs> się tym tuszem. On mi się ostatnio bardzo sprawdzał i u mamy też wygląda po prostu świetnie. To już zaschło, I teraz delikatnie, suchym patyczkiem możemy to sobie tak jak gumką zetrzeć. I zobaczcie, nic nie widać, żeby tutaj coś było. No dobra, to teraz przejdziemy do ust. Ja doskonale, mamusiu, wiem, że Ty lubisz pomadki takie troszeczkę żywsze. I tak sobie myślę, i tutaj uwaga, bo mam dla Was dobrą wiadomość. Mamy rabat. I słuchajcie, dostałam pomadki z firmy Karaja, dwie pomadki. <laughs> Apelowałam do dziewczyn, żeby sprowadziły ten piękny odcień sto dwadzieścia siedem. Niestety jest już nieprodukowany. I dziewczyny dały mi sto dwadzieścia osiem i sto trzydzieści trzy. I uwaga, wszystkie szczegóły macie w opisie, bo rabat jest aż trzydzieści procent. No, warto było doczekać do tego momentu, co nie? trzydzieści procent to sporo, także Karai przepięknie dziękujemy za rabat, a w tej chwili już używamy tutaj pomadeczek.
Na pewno.
I wiem, że, bo już po-, podpatrzyłam, że jedna jest czerwona, więc ta czerwona to raczej nie będzie, nie będziesz z tego zadowolona, bo, ta, bo taka jest za intensywna.
O nie, nie troszkę za intensywna.
Ta jest, słuchajcie, to jest przepiękny kolor.
Mhm.
sto trzydzieści trzy. Słuchajcie, i chcę Wam pokazać pędzelek, który po prostu jest magiczny, dosłownie magiczny do ust. Jeżeli chcecie sobie wyrysować usta, mm, tak właśnie bardziej precyzyjnie, to pędzelek z Hulu, z tego Precision Set sto dwadzieścia dwa. Ja co najwyżej sobie pomadkę jeszcze dokupię, bo tą podaruję mamusi.
O, dzięki.
<laughs> Bo wiem, że ci się, już widzę, że ci się oczy zaświeciły do tego koloru.
Piękne. Mhm. Chociaż teraz te pomadki i, i maski to są takie, no ale...
Ale dałam Ci, y, tą przeźroczystą taką, y, wiecie co, bo mam taką maseczkę, y, która jest, y, taką, nazwi-, nazwijmy to półprzyłbicą, czyli zakłada się ją tutaj i całe usta, nos jest zakryty, ale to jest przeźroczyste, więc będziesz mogła.
Tak, właśnie. No. Mhm. Oj tak. Bo ja odruchowo maluję usta, później zakładam maskę i się orientuję, co robię.
No właśnie. Dobrze, czyli najpierw nałożymy sobie tej pomadeczki bezpośrednio z tego, bo ta pomadka idzie do mamy. Uśmiechnij się. Ale piękny letni kolor. Tutaj na pewno ten kolor będzie przekłamany, będzie zgaszony, ale na Instagramie będą zdjęcia z moją mamą i proszę Was, zobaczcie tam, bo to jest kolor obłęd na lato, obłęd, przypominam sto trzydzieści trzy, numer sto trzydzieści trzy, przepiękna, koralowo-różowa, taka wiecie, niby intensywna, ale zgaszona, no przepiękny, boski kolor. I zobaczcie, wystarczy przejechać bach, bach, czyli zrobiłam to w ten sposób, po prostu przykładam, on jest na tyle długi, że robimy jedno pociągnięcie w jedną, tutaj przykładamy pociągnięcie w drugą i rysujemy sobie kontur. I teraz już bezpośrednio z pomadki.
Mm, na sześćdziesiąt lat, a nie siedemdziesiąt.
Widzicie? Widzicie, co może zrobić pomadka? Ja sobie też nałożę, mamusiu, czy ja mogę nałożyć tak, wiesz, bezpośrednio z tego?
Oj! Pszk.
No wiecie, my z mamą sobie często buziaki dajemy, więc y, czy to te usta, czy to te usta.
Psio. No, daj spokój. O, jaki ładny. Wiesz co, że naturalnie to jest zupełnie inaczej niż jak się odbiera, bo ja oglądam, to jest,
Mhm.
to jest zupełnie inaczej, na żywo.
Znaczy w sensie inny kolor.
Inny kolor.
Tak, bo jest, jest bardzo intensywny, taki letni, ożywczy, taki y,
Inny kolor. A jednocześnie, tak, a jednocześnie taki, no nie wiem,
niby, niby troszkę zgaszony, nie jest żarówiasty w sensie, żeby był wulgarny w żaden sposób, a do właśnie do letnich stylizacji, wiecie, jak jest ciepło, nie tak jak dzisiaj, ale jak jest pięknie, słonecznie, to aż chce się coś takiego mieć na ustach.
bardzo, tak, tak. Mhm.
Także ja serdecznie Wam polecam, tym bardziej, że mamy minus trzydzieści procent. Minus trzydzieści procent, dziewczyny. A tutaj mamy też masę składników pielęgnacyjnych, więc mamunia, w Twoje ręce, Twoja pomadka.
Dzięki. Dzięki.
Nie, to jest Twoja.
Aha.
Mama mi tu pod stołem chciała oddać, rozumiecie?
No bo bardziej będziesz... Aha.
Nie, nie, to jest, mamusiu, dla Ciebie.
Aha. Dzięki, dzięki. Słuchajcie, jak dobrze mieć taką córkę.
Wariatka ta moja mama. <laughs>
To jest moja niania.
Tak, ja byłam nianią, dlatego że sama na siebie mówiłam niania i pierwsze zdanie, które wypowiedziałam sama i w ogóle je skleciłam, to było co? Niania siama! Siama niania!
Tak, a brat na nią mówił, siostra to jest jajka. Moja siostra to jest jajka.
Jak jajka.
Jajka. Jak lalka, ponieważ on tak mówił.
Jajka.
Ledwo go nie mógł mówić.
Słuchajcie, i tym optymistycznym akcentem zakończmy może ten odcinek. Mamuś, ja Ci daję lusterko. Weź sobie zobacz.
Eee, za nie mówiłam.
Bo mama widzi się tylko, wiecie, w podglądzie tym malutkim, a mama ma kiepski wzrok, więc...
Nie no, w ogóle. Mm.
No i zobacz, bez pudru ten podkład wygląda, jakbyś nie miała nic na twarzy.
Tak. Nic, ale ja nic nie czuję.
No i to jest najważniejsze. Podkład jest naprawdę super, dlatego że on ma jeszcze właśnie właściwości odżywiające. Tak samo ta pomadka.
Mhm.
A jak te cienie?
Super! To mówię, ta pomadka i dla ciebie, i dla mnie jest super.
No i właśnie.
Nie ma wieku.
Bardzo mądre słowa, bo wiecie, tak, ta pomadka nie ma wieku i mało tego, uważam, że te cienie i ten podkład też nie mają czegoś takiego jak przypisanie wiekowe.
Nie ma wieku. Mhm. Tak. Tak.
Mamcia ma, nie powiem tego głośno, bo aż mnie wstrząsa, siedemdziesiąt jeden lat.
siedemdziesiąt jeden. <laughs> Ale ja się nie wstydzę, tego nie...
Ale ja wiem, ale mamuś, ale dla mnie to jest, Ty dla mnie jesteś wiecznie młoda.
Ale no tak to się ma tu, nie, no.
No, mamcia ma siedemdziesiąt jeden, ja mam czterdzieści siedem jeszcze, bo dopiero w listopadzie będę miała czterdzieści osiem, więc zobaczcie, podkład, pomadka, cienie. Można zrobić makijaż, który jest dokładnie taki sam na pani siedemdziesiąt plus, jak i czterdzieści pięć plus, tak? Więc jakby założenie Zuzi, że chce stworzyć paletę, która będzie dla wszystkich, jest jak najbardziej trafne. Prawda, mamcia?
Na pewno tak zwanych seniorów.
Tak zwanych, bo mamcia się nie czuje na seniorkę.
Nie, nie, mnie, mnie to przeraża słowo senior.
Słowo senior do ciebie nie pasuje.
Nie, nie dociera do mnie.
Absolutnie. Dobrze, kochani, bo my tutaj możemy tak długo. Ściskamy Was bardzo mocno. Dziękujemy, że jesteście z nami i mam nadzieję, że podobał Wam się właśnie taki eksperyment medyczny na żywym organizmie, czyli zrobienie dokładnie takiego samego makijażu córce i mamusi, czyli jaka mać, taka nać. Buziaki, kochani. Mm.